Siema. Siema. Dziś, w dzisiejszym odcinku, bardzo szybkim odcinku, pokażę Wam, jak zrobić otóż własny lokalny serwer na pulpicie. Yy, Bez zbędnego przedłużenia zostawcie łapkę w górę, suba i przechodzimy do odcinka. Przypominam, że cała większość Przepraszam. Yy, przypominam, że cała większość jest robiona na wersji Windowsa jedenaście, ponieważ nie posiadam innej, więc będzie to poradnik na Windowsa jedenaście. Podobnie jest na Windowsie dziesięć, ale bez zbędnego przedłużenia już zaczynamy. Ok, na starcie tworzymy nowy folder. Klikamy nowy folder i nazywamy go jak chcemy. U mnie to będzie serwer przykład i w nim będziemy umieś- umieszczać pliki serwerowe. Ok, następnie przenosimy się do przeglądarki, a i dlatego była pauza, ponieważ musiałem wyciągnąć pewien plik z moich folderów. A więc wpisujemy sobie pa, p, pa, paper M C i wchodzimy w Downloads. Następnie klikamy Paper i instalujemy na przykład wersję jeden dwadzieścia cztery, jeden kropka dwadzieścia kropka cztery. Jeżeli chcecie inną wersję, możecie tutaj wybrać. Ja na potrzeby odcinka wybiorę wersję jeden dwadzieścia jeden. Zapisujemy. To może chwilę zająć, a w międzyczasie przenoszę, przenosimy się dalej. Kiedy już nam się zainstaluje Paper, przekładamy go do folderu serwer przykład. I właśnie to muszę, teraz mamy tutaj taki oto pliczek. Tak. Otwieramy notatnik, Notepad i mam tutaj właśnie to już otworzone.
I sobie to kopiuję. Do, dam wam to też do, do opisu. Ctrl, Ctrl C, Ctrl V. I teraz wy będziecie mieli tutaj zamiast per paper kropka jar będziecie mieli tutaj run kropka jar, a tutaj wpisujecie sobie dowolną wartość, na przykład y, trzy gigabajty. Ja zostawię na dwóch gigabajtach, ponieważ tak jest ok. I zapisujemy go w naszym folderze, w którym, na którym mamy to. Zapisujemy to jako na przykład konsola, ponieważ będzie to konsola naszego serwera. Konso, konsola z dopiskiem kropka bat. Nie bet, tylko bat. Nic tutaj nie zmieniamy, zapisujemy i możemy już zamknąć notatnik. Ok. Wchodzimy do naszego serwera przykład, a następnie zamieniamy to na daną, da, na dane podane w konsoli, czyli run kropka jar. To jest już jako jar file, jako bat file. Teraz tak. I w, teraz wchodzimy w naszą konsolę i czekamy. Jak widzicie, zaczynają nam się tutaj tworzyć foldery zero, po, powoli. Stworzył się na przykład folder, fo, folder cage. Zaraz stworzą się inne foldery. O, stworzył się serwer. Stworzyły się lab, libraries, versions, plugins. Jednak wyskoczył nam błąd, że nie, nie zaakceptowaliśmy E U L I. To jest to. Oczywiście nie będę się wypowiadał na temat E U L I Minecrafta, czy jest ta sama, czy jest zła. Wchodzimy w E U L A i zmieniamy na true. I zapisujemy Ctrl S albo file i save.
Sprawdzę na pewno, czy się zasejwowało, zasejwowało i ponownie odpalamy konsolę. Jak widzicie, tworzą nam się kolejne foldery i, i ja mam tutaj już napisane done. To oznacza, że serwer jest włączony. Więc wchodzimy do naszego Minecrafta. Widzimy się już w Minecrafcie. Ok, jednak, jednak teraz się pewnie zapytacie, jaki jest do tego I P? Otóż w pole I P wpiszcie sobie localhost i powinno was połączyć do serwera. Jak widzicie, mam, jestem na serwerze, jednak nie mam tutaj opa, więc jeszcze szybko dam, pokażę wam, jak zrobić opa. Wpisujemy sobie w konsoli O P, spacja i wasz nick z Minecrafta. U mnie to jest Woir Games podłoga ity. I jak widzicie, mam opa i mogę już robić wszystko, czego zechcę. Czyli już mam opa i normalnie jest. Wszystko jest. I jak widzicie, serwer działa. I to wszystko. O Boże. I to wszystko. Na razie i siema!